Welcome to the family, son.
Już za kilka miesięcy doświadczymy kolejną, nową produkcję serii, która w branży gier horror uplasowała sobie pozycję bardzo wysoką. Pozycję, która w pewnym momencie była blisko upadku. Być może, gdyby nie ta jedna decyzja Capcomu, aktualnie nie czekalibyśmy na dziewiątą odsłonę Residenta, albo Resident Evil, który znamy teraz, mógłby wyglądać całkowicie inaczej. Tą decyzją, dzięki której marka tak znana na całym świecie nadal znajduje się na samym szczycie, była walka Capcom z własnymi demonami i bardzo ryzykowny ruch, który mógł mieć całkowicie inne konsekwencje. Mam na myśli wyprodukowanie części siódmej, która miała być czymś nowym, a jednocześnie czymś, co gracze znali doskonale. Gdyby ten pomysł nie wypalił, Capcom mógłby mieć ogromne kłopoty, ale od początku. Seria Resident Evil jest już bardzo blisko trzydziestki i aktualnie przeżywa swoją drugą młodość. Wszystko zaczęło się w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym, kiedy pierwsza część oficjalnie została wydana. Wtedy był i nadal jest to survival horror z krwi i kości, ciasne pomieszczenia, potrzeba zarządzania ekwipunkiem. Nie było czegoś takiego jak nadmiar amunicji oraz przedmiotów leczących, a eksploracja domu Spencera potrafiła dostarczyć wiele emocji. Gra jak na gatunek horror, który w tamtym okresie nie był aż tak popularny, sprzedała się bardzo dobrze, a gracze od razu docenili atmosferę gry. Co ciekawe, Resident Evil jeden był jedną z pierwszych gier, która tak mocno stawiała na klimat grozy i przetrwanie. Dzięki takim wynikom Capcom od razu zabrał się za stworzenie kontynuacji, a sama marka ogromną popularność zaczęła zdobywać tak naprawdę po wypuszczeniu części drugiej, którą zgaduję, że większość z nas aktualnie zna bardziej poprzez remake wydany w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jeżeli graliście jedynie w remake, to nie martwcie się, ale identyczne emocje podczas rozgrywki czuł każdy, kto zagrał w oryginał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku.
Stars.
Dochodzimy do punktu, gdzie Resident Evil zbudował sobie renomę oraz fundamenty prawdziwego horroru, bowiem część trzecia, czyli Nemesis, była tym, co gracze znali i spodziewali się po tej marce bardzo dobrze. Aż do premiery Resident Evil cztery, która trochę to wszystko wywróciła do góry nogami oraz była kamieniem milowym dla całej serii. No właśnie, ale czy to był dobry znak? Między częścią czwartą a trzecią minęło sześć lat, bowiem została ona wydana w roku dwa tysiące piątym. Nie liczę w tym odcinku spin-offów, które wychodziły w międzyczasie, ponieważ chcę skupić się najbardziej na głównych częściach serii. To one mają tutaj kluczowe znaczenie. Czwarta część była całkowicie inną produkcją niż do tej pory każdy znał. Capcom całkowicie odeszło od statystycznych kamer, ogromnego nacisku na survival oraz miejskiego settingu. W zamian tego dostaliśmy produkcję, która większy nacisk kładła na akcję, a bohatera pierwszy raz w historii serii kontrolowaliśmy kamerą zza pleców.
Miejsce akcji to było całkowite przeciwieństwo. Przewaga koloru żółtego, prawie opustoszała wioska, jaskinie czy nawet zamek. Fabuła także odeszła w głównej mierze od wirusa T czy wątku Umbrelli, robiąc z tej części trochę coś na miarę soft rebootu. Oczywiście produkcja nadal skupiała się na tym, co bardzo dobrze znaliśmy, czyli na zainfekowanych, ale zombie samych w sobie już tutaj nie uświadczymy. Zmiany choć ogromne, a większy nacisk na akcję mógł spowodować niezadowolenie wśród zwolenników prawdziwego survival horroru, to produkcja została ogromnie doceniona na całym świecie. Przez wielu uważana nawet za najlepszą część serii do tej pory i przyznam się, że sam zaliczam się do tego grona. Bardzo się cieszę, że twórcy wtedy postanowili coś zmienić i zaryzykować, aby zrobić produkcję całkowicie inną od tego, co już każdy znał. Bo bądźmy szczerzy, ale w tamtych czasach motyw zombie przewijał się naprawdę wszędzie i społeczność growa czy nawet filmowa powoli zaczynała czuć przesyt tego typu motywami. Od tej pory Resident Evil stał się horrorem, nie tylko związanym z zombie. Od tej pory Capcom miał ogromne pole do popisu, jeżeli chodzi o przyszłość całej serii. Nie mieli żadnego ograniczenia artystycznego, ale czy na pewno dobrze to wykorzystali? Capcom miało trudne zadanie – stworzyć grę, która popchnie serię dalej, ale także utrzyma poziom swojego poprzednika. Chcieli pchnąć dalej styl, który narodził się wraz z premierą czwartej części, czyli większy nacisk na akcję. Resident Evil pięć postanowiło jeszcze bardziej pociągnąć ten styl, niemal całkowicie porzucając atmosferę grozy. I choć wciąż mamy tutaj wątki znane z poprzednich części, to sam klimat horroru został zepchnięty na dalszy plan. Lokacje są jasne, otwarte, a tempo gry narzuca niepokój nie poprzez atmosferę, ale przez nieustanną walkę. Dla wielu fanów to był pierwszy sygnał, że firma zaczyna tracić kontakt z tym, co uczyniło serię wyjątkową. Tym bardziej, że wprowadzono tutaj także koop, więc przez całą produkcję mamy ze sobą kompana, więc o uczucie samotności nie było nawet mowy. Produkcja mimo wszystko sprzedała się świetnie, jedna z najlepiej sprzedających się z całej serii. Ale właśnie, nie zabrakło zgrzytu ludzi o to, o czym wspomniałem wcześniej, czyli odejście od horroru na rzecz czystej akcji. W tym momencie Capcom trochę zboczył ze swojej ścieżki. Czwarta część zachowała balans między tymi elementami, czego niestety nie można powiedzieć o części piątej. Jednak po sukcesie sprzedażowym Capcom chciało pójść za ciosem i stworzyć największą, najbardziej ambitną i widowiskową odsłonę w historii serii. Tak powstał pomysł na Resident Evil sześć. Gry, która miała zadowolić fanów horroru, miłośników akcji i nowych graczy jednocześnie. Miała być ona odpowiedzią na największe hity akcji w tamtych czasach. Miała to być gra dla każdego, cztery różne kampanie, każda w innym stylu. Capcom chciało stworzyć produkcję, która łączy wszystko, czym była i czym mogła być seria Resident Evil. Czy to się udało?
No nie do końca. Szósta odsłona była już pełnoprawnym shooterem. Wielu graczy narzekało na ogrom strzelania, brak spójności fabularnej, chaotyczność czy za długi czas gry. Zamiast horroru dostaliśmy festiwal wybuchów. Oceny także były znacznie niższe od swoich poprzedniczek i choć sprzedała się także świetnie, Capcom uznało tą produkcję za porażkę i nie było zadowolone z tego, jak Resident Evil sześć wygląda. Miał być grą dla każdego, a ostatecznie stał się produkcją, która nikogo do końca nie zadowoliła. Marka, która górowała jako jedna z najlepszych na rynku horror, całkowicie odbiła się od swojego pierwotnego założenia. Capcom w tamtym momencie przeżywało kryzys tożsamości swojej marki i musiało coś na to zaradzić. Aby nigdy więcej nie doszło do takiej pomyłki, firma postanowiła na podjęcie radykalnych kroków i zrobić coś, czego bałaby się większość firm. Właśnie w tym momencie narodził się pomysł na Resident Evil siedem. Po premierze szóstej części Capcom był świadomy swoich błędów twórczych, które wykorzystali podczas tworzenia tej produkcji. Mimo że jak wspomniałem wcześniej, sprzedaż była całkiem niezła, to krytyka za brak horroru, zbyt dużo akcji i ogromnego zboczenia ze ścieżki pierwotnego założenia Resident Evil wzbudziło w Capcomie alarm i zmusiło do działania. R sześć było zbyt wielkie, mieliśmy cztery kampanie, cztery różne historie. Fani chcieli horroru, musieliśmy wrócić do korzeni. Więc padła decyzja ostateczna. Czas na restart, który będzie także świeżym startem dla dobrze już znanej serii. Hasło, które towarzyszyło podczas początkowych faz produkcji, było Return to Survival Horror, czyli powrót do tego, co ludzie najbardziej pokochali przy tej serii. Prace nad siódmą częścią zaczęły się w roku dwa tysiące czternastym. Pierwszym krokiem musiało być poszukiwanie inspiracji na kolejną odsłonę. Głównie twórcy czerpali ją z klasycznych filmów horror, takich jak Teksańska masakra piłą mechaniczną, Blair Witch Project czy Martwe Zło. Widać to gołymi oczami. Brudna Louisiana jak najbardziej wpisuje się w kanon produkcji tutaj opisanych. Tym bardziej, że gdy grałem pierwszy raz, podobieństwa do Martwego Zła zauważyłem sam. Z gier wzięli pod uwagę produkcje takie jak Amnezja, Outlast czy nawet P T, czyli coś, czego nigdy nie zapomnimy. Ach, Konami. Ale nie tylko media były inspiracjami, twórcy także czerpali ją z realnych lęków, takich jak izolacja, klaustrofobia czy poczucie bezsilności. Chcieliśmy horroru, który czujesz na własnej skórze. Żadnych karabinów, żadnej armii. Jesteś tylko ty i coś, co czai się na ciebie w mroku. Dlatego postanowiono odejść od tego, co znaliśmy wcześniej. Postawiono na gameplay z widoku F P P. Jest to coś, co wpasowywuje się w ten format idealnie, ale także było ogromnym ryzykiem dla Capcom. To pierwszy raz, kiedy produkcja z tej serii będzie nas prowadzić przez oczy bohatera. Wielu fanów obawiało się, że odejdzie to za bardzo od klasycznej formuły, ale właśnie dzięki temu mogliśmy poznać całkowicie nowy poziom immersji. Także padła decyzja o odejściu od bohaterów, których znaliśmy wcześniej, na rzecz nowego protagonisty, który nie jest żadnym wykwalifikowanym wojskowym, a zwykłym codziennym gościem, który z brońmi i pojebanymi rzeczami nie ma nic wspólnego. Został jeszcze setting, padło na powiedzmy opuszczony dom, czyli coś, co fani pierwszych części znają najbardziej. Żadnych rozbudowanych miast, wielu lokacji, a jeden główny budynek, w którym dzieje się prawie cała akcja gry. Klaustrofobiczne korytarze, zagadki oraz znany już system odblokowywania kolejnych, nowych pomieszczeń. To wszystko było fundamentem pierwszych części, dlatego decyzja o powrocie do tego, co działało już wyśmienicie, była strzałem w dziesiątkę. Specjalnie do tej produkcji opracowano także nowy silnik graficzny pod nazwą Re-Engine, który był bardziej wydajny oraz pozwalał na fotorealistyczne efekty. Używany jest on nadal do tej pory. Producenci mieli ogromne pole do popisu, jeżeli chodzi o część siódmą. Cały pomysł na produkcję ewoluował z biegiem czasu. Twórcy eksperymentowali, jednak nie tak ekstremalnie. To, co znamy doskonale teraz, nie odbiegało diametralnie od faz początkowego projektowania. Planowano, aby rodzina Bakerów była nieco bardziej liczna. Zaliczał się do niej na przykład pies czy dwójka dziwnych bliźniaków. Lucas miał być bardziej coś na wzór Huntera niż psychopata, który jest fanem Jigsawa. Jak widać na wczesnych koncept artach, twórcy mieli już wybrany kierunek artystyczny co do części siódmej. I był on czymś, czego ta seria jeszcze nie widziała. Obskurna farma, brud czy flaki, które cuchną na kilometr. Na E trzy w dwa tysiące piętnastym roku został zaprezentowany tajemniczy teaser pod tytułem Kitchen, który określano jako technologiczne demo możliwości, jakie potrafi przynieść P S V R w horrorach. Nikt wtedy jeszcze nie wiedział, że jest to zapowiedź kolejnej produkcji Resident Evil. Prawdziwa zapowiedź nadeszła dopiero rok później, na kolejnych targach E trzy. Wtedy oficjalnie została zapowiedziana część siódma pod tytułem Biohazard. Wraz z tym dla graczy zostało wypuszczone demo pod tytułem Beginning Hour, które zostało pobrane aż siedem milionów razy. dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące siedemnastego roku oficjalnie siódma część gry wylądowała na półkach sklepowych. Produkcja otrzymała ogromne pochwały od recenzentów, a największym jej atutem był właśnie powrót do horroru z krwi i kości, czyli czegoś, co zaczynało brakować częściom poprzednim. Stała się ona jedną z najlepiej sprzedających się gier Capcomu do tej pory, a wersję na V R uznano za jeden z najlepszych horrorów wirtualnej rzeczywistości. Capcom po premierze części szóstej miał bardzo ciężkie zadanie. Musiał zrobić wszystko, aby nie pogrzebać tak znanej marki. Zrobić wszystko, aby zadowolić fanów serii. Podjął się bardzo ryzykownego kroku, na który większość producentów nie miałaby jaj. Postawił na, w cudzysłowie, reset serii, który jednocześnie miał być powrotem do korzeni. Zaryzykował nowym bohaterem, kamerą pierwszoosobową oraz kameralną skalą produkcji. To wszystko było ogromnym strzałem w dziesiątkę.
Resident Evil siedem był nie tylko powrotem do formy, to był fundament pod przyszłość całej marki. Gdyby gra się nie udała, Capcom być może porzuciłby klimat grozy na dobre. Tymczasem dzięki jej sukcesowi seria odżyła, dosłownie. Powstały nie tylko świetne przyjęte remake'i drugiej i czwartej części, ale też kontynuacja historii Ethana w R E Village. Widać, że Capcom znalazł swoją nową tożsamość, balansując klasykę z nowoczesnym podejściem do horroru. Resident Evil siedem to był reset, ale nie tylko serii. To był reset zaufania między twórcami a graczami. Capcom przypomniało sobie, czym Resident Evil było na początku. Ta zmiana nie tylko odbudowała reputację, ale też zapoczątkowała nową erę, której zwieńczeniem będzie nadchodząca dziewiąta część serii.